Wstrząsająca relacja Polki mieszkającej w Indiach. Polka o pandemii w Indiach. Czegoś takiego świat chyba nie widział. Nie ma miejsc w szpitalach i brakuje tlenu. Ludzie się duszą, umierają w męczarniach, opisywała na antenie Polsat News Camila Rodriguez, Polka mieszkająca w Indiach. W tym kraju po raz piąty z rzędu odnotowano rekordowo wysoką liczbę nowych zakażeń COVID-19 w ciągu doby 352 991. To najwyższy wskaźnik na świecie. Planowaliśmy powrót w maju. Co miesiąc przedłużamy ten swój wyjazd, ponieważ co miesiąc mamy nowe wiadomości związane z pandemią, powiedziała na antenie Polsat News Camila Rodriguez. Kobieta znajduje się w indyjskim stanie Goa, obecnie nie może wrócić do Europy. Teraz na przykład nie mamy lotu, zaznaczyła Rodriguez. Lufthansa wczoraj ogłosiła, że zamyka swoje połączenia z Indiami, Katar również, Emirates chyba w zeszłym tygodniu, dodała. Niektórzy są skazani na śmierć, jeśli ktoś jest chory na zupełnie inne schorzenie niż COVID-19, red, nie jest w stanie dostać się do szpitala, mówiła Camila Rodriguez. Oczywiście lokalni lekarze przyjmują nadal, dodała. W szpitalach panują trudne warunki, brakuje miejsc dla pacjentów. Ludzie leżą na łóżkach po 4 osoby, dzielą jeden tlen. Na korytarzach są pacjenci, nie można dostać się do szpitala bez testu, relacjonowała. Testy są dostępne, ale laboratoria nie nadążają. Na wynik trzeba bardzo długo czekać. Niektórzy są skazani na śmierć, ponieważ nie mogą się dostać bez tego testu do szpitala, tłumaczyła. Jak stwierdziła, medycy pracują po 3-4 zmiany. Nawzajem się zarażają. Są braki w szpitalach, jeśli chodzi o ludzi, którzy tam pracują, przekazała Rodriguez. Rodziny chorych muszą dostarczać jedzenie do szpitali, lekarstwa, a nawet tlen. Na ulicach rozgrywają się walki, każdy chce dostać te produkty, podkreśliła kobieta. Ludzie się duszą, umierają w męczarniach, jeszcze nigdy czegoś takiego świat chyba nie widział, mówiła Camila Rodriguez, oceniając sytuację w Indiach podczas walki z pandemią COVID-19. Najbardziej zainfekowane miejsca dzisiaj to New Delhi, Mumbai i Maharashtra, wymieniała. Ludzie się duszą, umierają w męczarniach, które ciężko po prostu sobie wyobrazić, zaznaczyła, opisując trudną sytuację chorych na COVID-19 w Indiach. Tlen jest dostarczany wojskowymi samolotami i pociągami, bo to najszybsza droga, mówiła Polka.
Indie muszą ograniczyć kontakty społeczne. W Indiach zanotowano po raz piąty z rzędu rekordowo wysoką liczbę nowych zakażeń koronawirusem w ciągu doby 352 991. Liczba zgonów w tym samym czasie również była rekordowo wysoka 2812. Wcześniej kremacje odbywały się w elektrycznych krematoriach. Teraz zostały wyłączone, ponieważ się przegrzewają, powiedziała Camila Rodriguez. Jak wyjaśniła, właściciele obawiają się, że sprzęt się zepsuje. Niektóre części się topią, dodała. Kiedy świat walczył z kolejnymi falami koronawirusa, zdaniem rozmówczyni Polsat News, Indie to zignorowały. Jak przypominała, kraj poradził sobie dobrze z lockdownem podczas pierwszej fali pandemii.